Cześć, nazywam się Leszek Cibor, jestem prowadzącym kanał Przeciętny Człowiek w świecie nieprzeciętnych idei, a ty oglądasz i słuchasz podcast Dobra Zmiana, miejsce, w którym zmieniamy się na lepsze i miejsce, w którym muszę ci się pochwalić. Dostałem coś takiego. Chyba to dobrze trzymam do kamery. Jest to drewniana tabliczka z pewną sentencją zapisaną w środku, ale to nie jest byle jaka tabliczka. Bo wyobraź sobie, że zamówiłem 10 lat temu, bo ona ma już 10 lat, zamówiłem sobie głośniki na Allegro. Takie proste głośniczki, o, w takiej były orientacji. To jest boczna ścianka jednego z nich. No i kurier je roztrzaskał. Ktoś sobie na magazynie u kuriera zagrał tymi głośnikami w piłkę. No i sytuacja była o tyle wesoła, że no, roztrzaskane głośniki wymagają reklamacji, no ale żeby dowiedzieć się, czy oba głośniki są roztrzaskane, musiałem wszystko odpakować. No i jak ten głośnik się rozpadł, wypadła tabliczka z takim napisem. Nie żartuję, w środku był napis, mam świadków na to, to nie jest coś, co sobie dopisałem. 10 lat temu przyszła do mnie wiadomość z Chin. I co najlepsze, jest to naprawdę bardzo ciekawa wiadomość i całą historię związaną z tym dzisiaj opowiem i jakie to ma konsekwencje, wnioski i jak ciekawa jest to wiadomość, dowiesz się z dzisiejszego podcastu. A zanim jeszcze wiadomość, przypomnę tylko, że mój kurs Pożegnaj prokrastynację, moja książka i grupa Mastermind jest w atrakcyjnej obniżce, w pakietach, w linku poniżej, czasowe obniżki. Warto skorzystać, polecam. Lecimy. No dobra, słuchajcie, o co w ogóle chodzi? No zamówiłem sobie jak niby nigdy nic głośniki z Allegro, takie proste stereo, jakieś Chińczyki, no jak widzicie, to jest taka zwykła, najprostsza okleina. I naprawdę, jak odpakowałem tą paczkę, no patrzę, głośnik rozpada się na wszystkie możliwe kawałki, no rozkleja się jak to głośnik, tutaj widzicie, jest jakieś tam małe zniszczenie i przez 10 lat ta tabliczka przez dwie przeprowadzki mi towarzyszyła, nie starło się to, to jest zapisane prawdopodobnie jakąś woskową kredą, ciężko powiedzieć czym. No i świeżo, świeżo to zrobiłem, no to napisałem na Facebooku, że coś takiego mam i szukam szpeca od chińskiego, żeby pomógł mi to odcyfrować. I zanim powiem, co to znaczy, wyobraźcie sobie sytuację. Pracujecie w fabryce. No, jesteście osobą o całkiem niezłym wykształceniu. No, może magistrem, może skończyliście jakąś literaturę, a może po prostu macie już swoje lata, sporo przeczytaliście i co robicie? I w pewnym momencie w tej nudnej pracy zaczynacie pisać sobie wewnątrz sprzętu, wewnątrz głośnika. Chowacie wiadomości jak w butelce i wysyłacie je w świat. Czy jest to wołanie o pomoc, w cudzysłowie, bo Jedną ze spekulacji moich znajomych tego, co tam znaczy, no to takie klasyczne Star Warsowe Obi-Wan Kenobi, you're my only hope. Księżniczka Leia, prawda, wysyła błaganie o pomoc, prawda, żebym wyruszył ratować. A inna spekulacja była, że jest tu po chińsku napisane, w drugim głośniku jest mapa skarbu. No i żebym rozmontował oba te głośniki. <laughs> Sama procedura reklamacji akurat skończyła się pozytywnie, to znaczy została mi zwrócona kwota przez kuriera. Uznali tą reklamację, ale nie zabrali tego sprzętu. Natomiast, no wyobraźcie sobie, siedzicie w fabryce i piszecie ludziom, i uwaga, zdradzę już częściowo, co to jest, sentencję wewnątrz głośnika. Złote myśli. Przekazujecie jakieś swoje ideały wewnątrz sprzętu, który prawdopodobnie nigdy nie zostanie odpakowany. Jest w tym coś takiego smutnego, ale i poetyckiego, bo pakując ten sprzęt, wiesz o tym, że on będzie sklejany, on nigdy nie ujrzy z reguły światła dziennego. Nigdy twoje sentencje nie zostaną odczytane. Chyba że dojdzie właśnie do takich zbiegów okoliczności. Kto to mógł być? Wyobrażam sobie jakąś romantyczną wizję byłych mnichów z klasztoru, którzy zostali, prawda, wcieleni do jakiejś fabryki, no bo klasztor się rozwiązał, bo coś się tam podziało i teraz tęsknią za swoimi starymi, dobrymi czasami. I w tym takim romantycznym zrywie piszą całą poezję w środku jakichś głośników, w środku telewizorów, w środku obudów do jakichś sprzętów użyteczności publicznej, użyteczności domowej, które po prostu trafiają przez te wszystkie hurtownie wielkie do europejskich, amerykańskich i wschodnich domów. Powiem wam, że to jest historia, która nie mieści się w głowie. Kto normalny by coś takiego robił? W zasadzie, czy ja oskarżam osobę, która to robiła o bycie nienormalną? Nie. Ale wydaje mi się, że osoba, która robi coś takiego, w jakiś tam sposób szuka uwolnienia. Jest w tym jakaś pewna metafizyka, wręcz filozofia taka, że ona szuka poprzez te wiadomości jakiejś drogi do wolności. No bo umówmy się, że w fabryce w Chinach do tej pory warunki pracy są często mocno niewolnicze, pensje są nadal niewielkie, rygory są olbrzymie, wymagania są olbrzymie od tych ludzi.
No i ci ludzie czują się zniewoleni. Taki wolny duch, który jest złapany przez takie szpony takiego przemysłu brutalnego, no próbuje się uwolnić. To jest smutne i to pokazuje, jak takie kolektywne myślenie, czy kolektywizm, który jest popularny w Chinach, tłamsi ten indywidualizm. A dosłownie to jest przejawem indywidualizmu, przejawem sztuki pewnym. Śmieszne, ale ja wiem, podniecam się boczną ścianą głośnika, ale kto z was dostał taką wiadomość w butelce? No dobra, więc co to znaczy? Koleżanka mi to przetłumaczyła. Znaczki pojawią się tutaj gdzieś na ekranie w montażu. Natomiast co to znaczy? Słuchajcie. Zapomnij o przeszłości, trzymaj się teraźniejszości, marz o przyszłości. Zapomnij o przeszłości, trzymaj się teraźniejszości, marz o przyszłości. Taka piękna sentencja, no nie? Można było podpisać Paulo Coelho, można było być złośliwym, można było śmiać się z tego, że to jakieś grażynowe cytaty, ale nie, ten cytat jest naprawdę głęboki. Zapomnij o przeszłości. To, co wydarzyło się kiedyś, wydarzyło się kiedyś. Rozpamiętywanie, rozdrapywanie tego ciągłe będzie cię bolało, będzie kłopotliwe, będzie ściągało cię do dołu, będzie sprawiało, że żyjesz patrząc się do tyłu. Idziesz do przodu, poruszasz się do przodu, ale głowę masz zwróconą w drugim kierunku i tylko zerkasz za siebie. I rozpamiętujesz. I to jest mądra porada. Może nie do końca, żeby zapomnieć, ale pogodzić się z tą przeszłością. Nie obracać się na nią cały czas. Czasem machnąć na niektóre rzeczy ręką, pogodzić się ze swoimi rodzicami, ze swoimi porażkami, nie żyć swoimi porażkami, nie żyć swoimi klęskami, nie rozdrapywać tego bez końca. Miałem kiedyś taką sytuację, miałem wypadek samochodowy, jechała w nim, wiozłem dwie osoby, jedną z nich była moja ówczesna narzeczona i powiem wam szczerze tak, że no, z mojej winy to był wypadek, zajechałem drogę, źle skręciłem w lewo skręt, no i roztrzaskałem cały przód samochodu, znaczy wjechał w nas SUV, no, takie 2,5-tonowe rozpędzone auto przez wioskę jechało, rozwaliło cały przód samochodu. Jechaliśmy drobnym samochodem. Gdybym pojechał metr dalej, ten SUV nie odbiłby lekko, mimo że jechał bardzo szybko, no to zabiłby moją narzeczoną.
Wkrótce matkę mojego syna. I powiem wam, że miałem tydzień taki po tym wypadku, że parę dni dochodziłem do siebie jakby mentalnie, trochę się ochłonąłem, ale dosłownie miałem takie popołudnia, że nachodziła mnie taka paniczna wręcz myśl. Miałem taki silny skok adrenaliny, uderzenie i natrętne myśli, których nie mogłem się pozbyć. Co by było, gdyby? Gdybym dopuścił do wypadku, w którym zginęła moja narzeczona. I byłem absolutnie przerażony. Dosłownie była to tak paraliżująca, stresująca myśl, że gdybym zanurzył się w tej obsesji, to bym zwariował, dosłownie bym zwariował. Wymagałbym natychmiastowej pomocy psychologicznej i nabawiłbym się naprawdę grubej traumy. Całe szczęście szybko ten taki prysznic sobie fundowałem tego, że na szczęście to się nie wydarzyło. To jest wszystko w jakichś tam hipotezach. No, zdarzyło się to, co się zdarzyło. Z mojej winy był wypadek. Natomiast gdybym to rozdrapywał, gdybym dosłownie tym żył, gdybym tym oddychał, to bym zatruł całe swoje życie. Mimo że to było hipotetyczna rzecz, która się nie wydarzyła, czułem tak silny żal i tak silny, silny napór emocji i smutku. I wiem, że wiele osób tak ma i ma problem z wzięciem takiego zimnego prysznicu, ochłonięciem od takich super stresujących wydarzeń, w szczególności jak jest się na przykład rodzicem i stanie się coś naprawdę takiego, że rodzic mógł zareagować i dziecko o mały włos, mały włos nie pozbawiło się życia w jakimś tam absolutnie głupim wypadku. I wiem, że po prostu rodzice potrafią przeżywać, wpadać wręcz w taką paranoję, strach. I towarzyszy nam to bardzo często. W szczególności dzieci, które miały trudny dom, rodziców, którzy sami mieli problemy i parentyfikowali się bardzo szybko. Te dzieci się parentyfikowały, czyli brały odpowiedzialności nieadekwatne do ich wieku, mając 13 lat, brały się za wychowywanie swojego młodszego brata czy młodszej siostry, czy robiły rzeczy bardzo poważne w wieku 15 lat, musieli już zajmować się, prawda, jakimiś niedołężnymi rodzicami, bo coś się tam podziało, zdarzył się jakiś wypadek, albo po prostu rodzice no, mieli straszne problemy. No i potem takie dzieci, wchodząc w dorosłość, na przykład z takim syndromem DDA, czyli dorosłych dzieci alkoholików, wypominają sobie, że mogłem zrobić więcej. Że gdybym zrobił tylko to i to, to może mój tata, może moja mama, prawda, by żyła, albo by była zdrowa, albo coś by się nie wydarzyło. Dosłownie żyją przeszłością. Gdybym zrobił to więcej, ona by ode mnie nie odeszła. Gdybym był lepszy, inny, taki, siaki, owaki. Więc początek tej sentencji, zapomnij o przeszłości, jest bardzo mądry.
Bo żyjemy właśnie tu i teraz, czyli trzymaj się teraźniejszości. Decyzję podejmujesz tu i teraz i to jest kolejna fajna myśl w tej sentencji. Wcale nie głupia, wcale nie płytka. Decyzję podejmujesz tu i teraz. I to jest jedna z takich sytuacji decyzyjnych wymagających odwagi, żeby na przykład zmienić złe nawyki. Tu i teraz decyduję o tym, że no nie pozwolę sobie więcej wchodzić na głowę przez współpracowników, przez teściową, przez toksyczną rodzinę, przez partnera. Postawię gdzieś granice. Tu i teraz. Czyli to mniejsze znaczenie ma w kontekście takiej rzeczywistości, co myślisz, tylko co robisz. Po czynach ich poznacie. Możesz myśleć straszne rzeczy, ale ważne jest ostatecznie, co robisz. To fakt, że to, co masz w głowie, często przekłada się potem na to, co robisz w rzeczywistości. Ale może być wręcz przeciwnie. Możesz spróbować działać i tak bardzo często dochodzi do wielkich zmian w życiu. Wbrew swojemu pierwszemu odruchowi, wbrew swoim pierwszym myślom. Tak bardzo często zresztą leczy się uprzedzenia. Leczy się rasizm, leczy się takie uprzedzenia na punkcie, nie wiem, seksualności czy ideologii politycznej. Czyli okej, pierwsza myśl jest taka, że nie wiem, środowiska LGBT powodują u mnie olbrzymią niechęć. To nie jest moja myśl, ja po prostu mówię hipotetycznie. Ale masz taką, może być tak, że masz taką pierwszą myśl, bo 1000 argumentów. Ale zawieszam swoją wiarę w to i próbuję na przykład porozmawiać z daną osobą, na przykład wejść w dane środowisko i spojrzeć na tą osobę, próbuję, nie zawsze to jest możliwe, znaczy ciężko to zrobić idealnie, ale próbuję spojrzeć na drugą osobę jak na białą kartę i ją poznać, wyrazić zainteresowanie. Tak bardzo często leczy się właśnie uprzedzenia, <clears throat> różnego rodzaju homofobię, nie homofobię, czy jakieś uprzedzenia ideologiczne, że właśnie zawiesza się pewną wiarę w swoje idee. Więc czyny przed słowami, słowa przed myślami. Generalnie trzymaj się teraźniejszości. Żyjesz tu i teraz. Zmieniasz rzeczywistość tu i teraz. Ta rzeczywistość może ci się zmienić, może osunąć się pod twoimi nogami, ale ty codziennie podejmujesz decyzję tu i teraz. Czy wstaniesz i obudzisz się o fajnej godzinie, pójdziesz spać o dobrej godzinie, nie objesz się przed spaniem, będziesz dobrze się wyśpisz. Te rzeczy podejmujesz tu i teraz. Czy pójdziesz do pracy i będziesz się starać możliwie jak najlepiej wykonywać swoją pracę, nie wiem, być w niej zadowolony, rozwijać się. Decyzje podejmujesz tu i teraz.
I bardzo często jest tak, i to jest ważne, trzymaj się teraźniejszości, akurat tego nie mówi, ale że my wpadamy w taki autopilot i ten autopilot dobrze jest wytrącać, dobrze jest wyłapywać u siebie, że wpadamy w autopilot i świadomie decydować, żeby robić coś innego. Autopilot mam na myśli robić rzeczy o najniższym progu wysiłku w danym momencie, w szczególności kiedy ci szkodzą, w szczególności kiedy to nie jest wypoczynek. No i teraz ostatnia rzecz. Marz o przyszłości. Z tym mam trochę problemu, bo to może znaczyć wszystko. Oczywiście większość takich sentencji zapomnij o przeszłości, trzymaj się teraźniejszości, marz o przyszłości można interpretować na tysiąc różnych sposobów, ale jest tym zaszyta ta myśl o tych ideałach w przyszłości, że coś ciebie czeka w przyszłości. Co ciebie czeka? No, możemy wyznawać taką depresyjną kulturę nihilizmu, takiego wręcz powiedziałbym katastrofizmu. A ona jest czasem ostatnio nawet dość popularna, w szczególności w ruchach, które bardzo silnie fiksują się <clears throat> na takim spojrzeniu na katastrofę klimatyczną. Jest taki fanpage, Można panikować, bodaj, tak się nazywa. No to oni tam brylują w takim katastrofizmie, to dosłownie straszeniu ludzi, braniu najbardziej ekstremalnych z najbardziej ekstremalnych przypadków i ekstrapolowaniu ich jako to jest to, co nas czeka, więc najlepiej można sobie usiąść, rozłożyć ręce i nic nie robić. Często takie <clears throat> depresyjne i właśnie katastroficzne komentarze trafiają się u mnie pod filmami, gdzie rozmawiamy sobie o rodzinie, o dzieciach, o małżeństwie. Bardzo często pojawiają się komentarze. Nigdy nie będę mieć dzieci i nie będę ich skazywać na taką straszną przyszłość. Jaką straszną przyszłość? Większość rzeczy ty dzieciom organizujesz. A tak, okej. Świat brnie w różne dziwne, mroczne rejony. Ale to nie znaczy od razu, że wszystko zawsze będzie źle. A to jest właśnie ten sposób myślenia, taki katastroficzny, depresyjny, pesymistyczny, nieprawdziwy. To jest błąd poznawczy, taki katastrofizm. Często to widzę. Jest to smutne, bo ciężko te osoby wyrwać, bo technicznie można powiedzieć, że mają rację, że świat zmierza pod wieloma względami w złym kierunku. Ale pod wieloma też względami zmierza w dobrym kierunku, ale my umyślnie unikamy patrzenia się w tą stronę. My umyślnie tylko patrzymy się tylko na złe rzeczy. Więc marzenie o przyszłości to taka realizacja naszych aspiracji.
Natomiast właśnie jedną rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, jakby patrząc na tę sentencję i myśląc o tym, jakie ona myślenie u mnie wzbudza, jakie refleksje u mnie wzbudza, to to, że my marzymy o przyszłości, mamy jakieś wyobrażenie tego, co nas spotka, czy ono jest realistyczne, czy jest wręcz takie odklejone i jest fantazjowaniem, to najwięcej szczęścia, które nas w życiu spotka, jest pomiędzy właśnie trzymaj się teraźniejszości, a marz o przyszłości, czyli w tej ścieżce, której my codziennie podejmujemy kroki do tego, żeby dojść do tej przyszłości, która nam się marzy. Bo ta myśl gdzieś zawsze z tyłu głowy mi dudni, że szczęście to nie jest osiąganie rzeczy, które nam się wymarzyły, bądź które gdzieś tam są wynikiem naszej pracy. To nie jest osiąganie tych rzeczy. To osiągnięcie tych rzeczy to jest tylko jakaś tam finalizacja jakiegoś etapu, ale właśnie dążenie do tych rzeczy. Wiele osób o tym mówi, wiele osób to przypomina, ale ciężko być na co dzień tak skupionym, żeby dostrzec, jak ważne są takie drobne, małe rzeczy, które cieszą w dążeniu do swoich marzeń, dążeniu do swoich aspiracji. Takie malutkie, malutkie kroczki. To wszystko jest ukryte właśnie w całej ścieżce. Czyli nie jest ważne do końca, co robisz, tylko jak to robisz. Jeśli sprawia ci to frajdę, jeśli potrafisz robić to na kilka różnych sposobów, jeśli w jakiś tam sposób pasjonuje cię to, odkrywasz coś za każdym razem, jest to pobudzające to, co robisz, to będzie ci to sprawiało radość, to będzie ci to sprawiało dumę, to będzie nadawało ci sens życiu. Dlatego też zresztą dla wielu ludzi posiadanie dziecka jest spełnieniem, daje sens właśnie w życiu. Dlaczego? Dlatego, że dziecko wymaga właśnie takiej ciekawej ścieżki. Posiadanie dziecka jest eksploracją swoich słabości, swoich silnych stron, odkrywaniem siebie na nowo, odkrywaniem pewnych emocji, których się w ogóle nigdy nawet nie odczuwało. To jest właśnie nowa ścieżka, która jest pasjonująca dla wielu osób, jest niesamowita właśnie, niesamowitym wglądem w siebie, nie w dziecko, które jest malutkie. No, w dziecko można mieć dość łatwo raczej wgląd. Dziecko nie jest skomplikowane ze swojej natury zbytnio, ale właśnie my jesteśmy bardziej złożeni i my poprzez patrząc się na dziecko i wychowując je, mamy ciekawy wgląd w siebie, przez co ta podróż do celu, jakim jest wychowanie fajnego, fajnego dziecka, ta podróż jest pasjonująca dla wielu osób i dlatego dziecko samo z siebie, chociaż młodzi rodzice z reguły się tego nie spodziewają, daje dużo poczucia sensu i dużo poczucia radości, bo ta droga jest wyboista, ciekawa, pobudzająca intelektualnie, jest czymś innym, do czego przywykliśmy. Jeśli na przykład zacząłeś pracę zawodową w swoich latach 20., wchodzisz w 30 i już wszystko wiesz i wszystko znasz i masz obcykane, co i jak, jak się obracać na rynku pracy, jak zarabiać pieniądze, jak sobie poradzić.
no to możesz stać się leniwy i cyniczny, a dziecko to wywraca trochę, bo jest czymś innym zupełnie, ale też właśnie ciekawe zajęcia, ciekawe prace, ciekawe hobby, one też potrafią wywrócić naszą codzienność, trochę ją przyprawić, dodać im czegoś ciekawego, więc marzenie o przyszłości tylko wtedy ma sens, kiedy trzymamy się tej teraźniejszości i w tej teraźniejszości odkrywamy cały czas coś ciekawego. Taka inspirująca myśl, która przyszła mi 10 lat temu w głośniku. Jeśli ktoś jest zainteresowany detalami i byłby w stanie mi sprawdzić, to byłbym w stanie odgrzebać, jaka to była marka głośników. Bo myślę, że gdzieś to nawet zapisałem. Tutaj nie mam żadnego logotypu. Nie udało mi się też nigdy znaleźć, a szukałem fabryki, w której są one produkowane, bo być może wysłałbym maila, być może znalazłbym tego romantycznego Chińczyka i dowiedział się, że jest to, prawda, jakiś były mistrz Shaolin, który wysyła wiadomość do, prawda, Europejczyków, którzy za parę lat będą na YouTubie o tym opowiadać. A może to jest po prostu zwykła osoba, która chciała uwolnić się z więzienia, w którym tkwi, z fabryki frustrującego miejsca i uwalnia swoje myśli poprzez taką prostą formę, zwykłą taką kredę woskową, bo to jest chyba kreda woskowa, to jest nieścieralne. Ktoś, kto dąży do wolności. Przekazał nam dzisiaj inspirację, bardzo ciekawą. No i słyszymy się w następnym podcaście. Cześć.